Przez wieki, a nawet tysiąclecia, mroczny stwór z dawnych legend nawiedzał ludzką wyobraźnię. Dziś badamy mity o jednym z najpopularniejszych i przerażających stworzeń mitologii arabskiej i perskiej. Gul, znany po arabsku jako Al-Rul lub Al-Rula, to klasa nadprzyrodzonych istot, które od pokoleń nawiedzają folklor Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu, a nawet części kontynentu indyjskiego. Pierwsze wzmianki o gulach w literaturze pojawiły się w baśniach Tysiąca i Jednej Nocy, klasycznym zbiorze perskich opowieści po arabsku. Niektórzy jednak śledzą pochodzenie gula jeszcze dalej w przeszłość. Często kojarzy się je z demonami i wszystkim, co złe lub niepokojące. Te stworzenia wiązano też z dżinami, duchowymi bytami z tradycji islamu. Podobno gule to potomkowie Iblisa, upadłego anioła, który odmówił pokłonu Adamowi. Wygląd guli różni się zależnie od regionu i kultury, w której opowiada się ich mity. Często opisywane są jako czarne, włochate istoty z ostrymi rogami i kłami. Ze względu na ich zdolność zmiany kształtu, trudno je z czymś konkretnym powiązać. Mówi się, że często przybierają postać hieny lub starej kobiety, by zbliżyć się do ludzi. Trzeba wiedzieć, że gule ciągle zmieniały kształt, by znaleźć formę, która uwiedzie człowieka, ułatwiając porwanie i sterroryzowanie go. Bo przecież idealną ofiarą dla gula był człowiek. Te stwory zwykle można spotkać w miejscach tragedii lub ważnych wydarzeń, jak pola bitew czy miejsca masakr. Ale można je też znaleźć na pustyniach i w odizolowanych jaskiniach. Krótko mówiąc, tam gdzie nieostrożni podróżnicy mogliby ulec ich urokowi i stać się posiłkiem. Jednak głównym miejscem, gdzie ghule zawsze były obecne, były cmentarze. Mówiono, że po zmroku wykopywały zwłoki, by je pożreć. Współczesne pojęcie guli, znane nam dziś, wywodzi się z Księgi Tysiąca i Jednej Nocy, przetłumaczonej na francuski przez archeologa Antoine'a Galanda w tysiąc siedemset czwartym roku. Od tego czasu mit rozprzestrzenił się na cały świat i został podjęty przez wielu autorów, w tym Edgara Allana Poe, amerykańskiego mistrza makabry. Gule są obecnie wszechobecne w kulturze popularnej, czy to w literaturze, filmach czy sztuce, stały się nieodłącznym symbolem tajemnicy i grozy.